Sztros! Sztros!
Sztros! Nie zasypiaj! Nie wolno ci zasnąć! Trzymaj się! Hej, jak się czujesz?
Strasznie mnie mdli.
To przez promieniowanie. Masz szczęście, że przyjąłeś w miarę małą dawkę. Za to z nim jest bardzo źle. Może umrzeć. Sztros, wytrzymaj! Musisz przeżyć!
Sztros!
Nareszcie. Spałeś ze 3 dni. Wszystko w porządku?
Kim ty jesteś? Gdzie ja jestem?
Mów mi, Ren. Jesteśmy po drugiej stronie, w strefie Xen. Tom was przeprawił. Ciebie i Sztrosa. Pamiętasz ich?
Tak, ale gdzie jest Tom?
Nie ma go tu. Został w ośrodku badawczym, nie zdążył.
Za to dzięki jego poświęceniu jest dla nas nadzieja. Czy ty naprawdę jesteś Dymitr?
Tak.
Cholera! Jednak Anton nie kłamał.
Anton?
Tak, był tu. Dzięki niemu po wielu latach opuściliśmy bazę stalkerów i udaliśmy się na poszukiwania wyjścia na powierzchnię.
Gdzie on teraz jest?
Nie mam pojęcia. Rozdzieliliśmy się, gdy napadły na nas jakieś dziwne stworzenia. Anton zdołał uciec. Mi też się jakoś udało przeżyć. Ale nie wiem, co się stało z moim towarzyszem, Markusem.
Musimy go odnaleźć.
Tak, ale najpierw muszę pomówić ze Sztrosem. Odpocznij trochę. Jak wygląda sytuacja w ośrodku?
Jest bardzo źle. Regle są już wszędzie. Nie wspominając o zainfekowanych.
A Tom?
Nie żyje.
Kurwa.
Tom nie był szczególnie ważnym członkiem programu, więc w czym rzecz?
Tom wiedział, jak wrócić z powrotem. Do domu.
Niby skąd?
Nie wiem, ale udało mu się wrócić i nawiązać kontakt z Dymitrem i Antonem. To on ich do nas doprowadził.
Co teraz? Masz jakiś plan?
Plan? Nie żartuj sobie. Teraz naszym jedynym celem jest dotarcie na powierzchnię. A gdy to zrobimy, zobaczymy, co dalej.
Ren!
Co?
Pamiętasz, jak przed ostatnią przeprawą ostrzegałem dowództwo, że generator nie wytrzyma?
No i nie wytrzymał.
Nie tylko generator zawinił.
O czym ty mówisz?
Strumień przeprawy coś zakłóciło. Jakaś potężna energia z pogranicza Europy i Azji. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale w tym samym czasie, gdy wysyłaliśmy trzecią przeprawę w innym miejscu i czasie, ktoś także dokonał przeprawy.
Co? Kto? Dokąd?
Przez te 15 lat próbowałem odpowiedzieć sobie na to pytanie. Ta druga przeprawa trafiła do miejsca, które nigdy wcześniej nie istniało. I powstało dopiero w momencie, kiedy nasza i tamta przeprawa skolidowały się ze sobą.
Co to za miejsce?
Dzięki zakłóceniom na biegunie udało nam się stworzyć drugą oś czasu. Identyczną jak ta pierwotna, ale mogliśmy przenieść jej w inne miejsce na tej osi.
Mów dalej.
Ta druga, nieznana przeprawa korzystała z jeszcze innej, trzeciej osi, o której nic nie wiedzieliśmy. Energia, jaką ta przeprawa uwolniła, była na tyle potężna, że stworzyła dodatkowy wymiar między pierwotną osią czasu a drugą osią, którą my stworzyliśmy. W ten sposób rozdzieliła te osie i straciliśmy z wami kontakt.
Rozumiem. Zaraz. Czy to może mieć coś wspólnego z tymi dwoma? Antonem i Dymitrem? Jak oni się znaleźli po tamtej i tej stronie?
A skąd się wzięły anomalie? Ten dodatkowy wymiar musi mieć połączenie z osią pierwotną, jakieś przejście. Odkryłem też, że takich wymiarów może być mnóstwo i to z któregoś z nich przechodzą do nas anomalie.
Hej, on nie śpi!
Wszystko usłyszał, masz tu jakieś środki usypiające?
Nie, czekajcie! Wiem, kto dokonał tej nieznanej przeprawy.
Gadaj!
To Niemcy w 1943 roku.
Co?
Dajcie mi dokończyć. W 1939 roku wybuchła II wojna światowa. Armia niemiecka napierała we wszystkie możliwe kierunki, odnosząc zwycięstwo. Aż w 1941 roku Niemcy odważyli się zaatakować Związek Radziecki. Pomimo początkowych zwycięstw, ofensywa szybko okazała się zbyt słaba, by zwyciężyć rosnącą siłę zahartowaną w rosyjskich mrozach Armię Czerwoną. Niemcy stanęli pod Stalingradem, bezskutecznie próbując przebić się dalej na wschód. W tym czasie zrodziła się w głowach niemieckich inżynierów rewolucyjna myśl. Na tyłach wojsk III Rzeszy rozpoczęto budowę machiny zdolnej manipulować czasem. Projektu nie ukończono. W 1943 roku Sowieci przełamali niemiecki opór i ruszyli na zachód. Hitlerowcy zmuszeni byli zniszczyć maszynę, aby nie wpadła w ręce Rosjan. Podjęto decyzję o detonacji. To był największy wybuch w historii. Wszystko to wiem od Antona! To przez tą maszynę tu trafiliśmy.
Dlaczego tylko wy dwaj zostaliście przeprawieni?
Teraz to mało istotne, Ren. Musimy dotrzeć do Antona. Jeśli nam się uda, może wrócimy do naszego czasu.
Masz jakiś plan? Gdzie chcesz się udać?
Do Stalingradu.